Są to gołąbki linia Engels dwieście trzydzieści jeden. Tutaj mamy samczyka. Gołąbek jest przepięknie zbudowany. Taki ładny, niebieski, mazany. I numer gołębia to jest osiemset osiemdziesiąt siedem, dwudziesty czwarty rok tego gołąbka, osiem osiem siedem, dwudziesty czwarty rok, linia Engels dwieście trzydzieści jeden. Także piękny, piękny gołąb. Jest to samczyk. Jak ktoś szuka dobrego samczyka, tutaj mamy linia Engels dwieście trzydzieści jeden. Tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia czterdzieści siedemdziesiąt osiem, dwudziesty czwarty rok. czterdzieści siedemdziesiąt osiem, dwudziesty czwarty rok. Linia <clears throat> gołębi Engels dwieście trzydzieści jeden. Jest to też samczyk. Tutaj mamy płowego samczyka. Jest to numer gołębia sto czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć. Jest to z oryginalnych gołębi Wiesława Mielczarka, linia Fabiana. Gołąbie, gołąbko pochodzi jeszcze z likwidacji hodowli od Radka Pszczelarza Szczaplinka. Jest to samczyk na pięknym szklanym oku. Linia gołębi Jan Fabian. Także też bardzo, bardzo ładny gołąb. I tutaj mamy gołąbki Ludo Claessens. Numer gołębia to jest czterdzieści siedem czterdzieści pięć, dwudziesty pierwszy rok samczyka z gołębi Ludo Claessens. Gołąbek pochodzi tutaj od Krzyśka Kiełbasy, który wygrał wspólny gołębnik W G Krakus. Jest to z jego gołębi rozpłodowych. Jak się nie mylę, to jest chyba oryginalny gołąb z gołębi właśnie, które też latały na wspólnych gołębnikach. Także piękny Ludo Claessens z rodowodem są gołąbki. Tutaj mamy samiczkę Ludo Claessens. Jest to gołąbek z dwudziestego drugiego roku i numer gołębia to jest końcóweczka pięćset osiemdziesiąt siedem, dwudziesty drugi rok gołąbka Ludo Claessens. Także mamy tutaj całą parę gołębi Ludo Claessens. Bardzo ładne gołębie i mamy tutaj też właśnie z gołębi Engelsów. Także bardzo też gołąbek efektowny, można tą parkę razem parować. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego, wszystkiego dobrego.